First conditional. Używając pierwszego okresu warunkowego, mówimy o wydarzeniu w przyszłości, które ma realną szansę zaistnieć, ponieważ jest bardzo prawdopodobne. Po if używamy czasu present simple, ale w drugiej części zdania użyjemy future simple, czyli will z bezokolicznikiem, albo na odwrót. Na przykład: If you need me, I will help you. Jeśli mnie będziesz potrzebować, pomogę ci. I will call you as soon as I get home. Zadzwonię do ciebie, jak tylko wrócę do domu. If she reads this book, she will pass the exam. Jeśli przeczyta tą książkę, zda egzamin. You won't pass the exam unless you read that book. Nie zdasz egzaminu, chyba że przeczytasz tą książkę. I will be happy if you give me the opportunity to teach you. Będę szczęśliwa, jeśli dasz mi szansę pouczyć cię.